Siemanko, próbowałem z czterema różnymi rodzajami blura i już zacząłem tracić nadzieję, ale w końcu się udało i z radością donoszę... Kurwa, to źle brzmi. Z radością ogłaszam, że dziś możemy sobie sprawdzić kawałek pana Bobera pod tytułem O co w tym chodzi. Bober, właściwie Patryk Bobrek, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Bielsku-Białej, polski raper, freestyle'owiec i autor tekstów. Członek wytwórni Quality. Brał udział w wielu bitwach freestyle'owych, w których często dochodził do finału. Dwukrotny mistrz Wielkiej Bitwy Warszawskiej w latach dwa tysiące szesnastym i siedemnastym. Ten opis może nasuwać wniosek, że Bober jest bardzo utalentowanym jegomościem, jednak z rozmów z wami wiem, że nieprzeciętne umiejętności freestyle'owe wcale nie muszą iść w parze z robieniem dobrego rapu. Przekonajmy się, jak sprawa wygląda w przypadku tego artysty. Zapraszam.
Cześć Jezus, Jesus, Jesus, jak się wymawia?
Nie wiem, według ciebie to ja nie istnieję, więc to chyba twoja sprawa.
Okej, kumam, bez złośliwości, możemy porozmawiać?
Możemy porozmawiać, pewnie, że możemy porozmawiać, jesteś jedynym, który ma pytania.
Ej, bez złośliwości prosiłem.
Chyba jednym z setek milionów, jak nie lepiej, a nawet jeżeli nie, to jest nas co najmniej dwóch.
Spędziłem na jakichś roratach połowę dzieciństwa, więc możesz poświęcić mi chwilę z wieczności. Będziesz mógł se wpisać, że to jest modlitwa.
Dobrze, pytaj.
I dobrze, pytam.
To pytaj.
Ech, to pytam, jak to jest, że niektórzy ludzie nigdy w nic nie wątpią i dla nich świat na co dzień to jest taki oczywisty i nieważne, czy chodzi tu o wiarę, czy o wolność, to w większości wystarczają tylko populizmy. Mi nigdy nie było po drodze z waszą książką i nawet jeśli miałbym tym urazić religijnych, spędziłem całe życie chyba gapiąc się w kosmos i nie umiałem znaleźć na to wyjaśnienia w Biblii. Niektórym jest prosto.
Dwie sprawy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tych ludzi, którzy nie wątpią, czy nie mają pytań, albo inaczej, mają pytania, ale oklepane populizmy wystarczą im za odpowiedź. Oczywiście jest tak, zgadzam się, a Bober stawia pytanie, dlaczego tak jest? Otóż moim zdaniem odpowiedź jest dosyć prosta, tak jest zwyczajnie łatwiej. Przykład? Pomyślcie, o ile mniej bolesna byłaby strata bliskiej osoby, gdybyśmy głęboko wierzyli w to, że po naszej śmierci i tak się wszyscy spotkamy. A o ile trudniej jest, kiedy nie potrafisz w to szczerze uwierzyć i śmierć jest dla ciebie po prostu niebytem i oznacza, że już nigdy się z daną osobą nie zobaczysz. Sprawa druga. Bober stwierdził, że całe życie gapił się w kosmos i nie potrafił znaleźć w Biblii jego wyjaśnienia. Nic w tym dziwnego, brachu, ponieważ Biblia nie wyjaśnia kosmosu, to kosmos wyjaśnia Biblię. Oczywiście nie w całości i trudno polemizować z tym, że faktycznie jest to księga pełna paradoksów, hipokryzji i nierzadko robi się w niej kurwę z logiki, ale jeżeli chodzi o ten core, Matka Dziewica, Dzień Narodzin, śmierć na krzyżu, Trzej Królowie, zmartwychwstanie po trzech dniach, to on stanowi doskonałą alegorię kosmosu. Chcieliście co prawda, żeby odcinki były dłuższe, ale zaufajcie mi, że nie chcecie, żebym rozwijał wam akurat ten wątek. Ale poszukajcie w necie, polecam, to zajebiście ciekawe. Na początek możecie wpisać w Google na przykład y, Trzej Królowie, Pas Oriona, miłej lektury. Wybaczcie tak długą wypowiedź, jedziemy dalej.
Niektórzy są sztywni, jak już im podano pod nos coś, to nie chcą być inni. Biorą homonto, orają tak mocno, bo człowiek jest owcą, dla której ten świat nie jest dziwny. Ja zawsze byłem jedną wielką chodzącą wątpliwością i trochę mnie to krzywdzi. Nie łykam tych twoich baśni, dziewicy matki, arki, tego, że to niby z ciebie robią opłatki, że twój starszy rzucił cię na ziemię, żeby cię gwoździami wbili na krzyż. W sensie nie, że na krzyż, tylko na krzy... na...
Wiem, ziomuś.
Serio, bardziej prawdopodobny z tego wszystkiego dla mnie jest atak klonów i tego, że płonący krzak i że jak Jon Snow po trzech dniach wróciłeś z zagrobu, że wodę w wino. Swoją drogą Avengersie świetna moc. Komu to ma pomóc? Ciągle łapie mnie podziw. Że odkąd żeś się urodził, to tak rzadko ktokolwiek pyta, o co w tym chodzi. O co w tym chodzi? O co w tym chodzi, ej? O co w tym, o co w tym chodzi? O co w tym, o co w tym chodzi? O co w tym, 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 o co w tym chodzi? O co w tym chodzi? O co w tym chodzi?
Mogę? Po pierwsze to nie naszą książką, bo to wy se ją napisaliście i patrząc na wszystkie poprzednie religie, to w sumie niezbyt ambitnie.
Plus jeden.
Połowa z tego już była, drugą wachowcy przepisali w Matrixie <laughs> i nawet im to wyszło mniej patetycznie, ale po kolei.
Nawet więcej niż połowa. Od początku swojego istnienia człowiek rozumny szukał odpowiedzi, jak i po co się tu znaleźliśmy. Dziś nie jest tajemnicą, że wszystkie starożytne cywilizacje obserwowały kosmos i potrafiły go wspaniale czytać i interpretować. Natomiast sprawy, na które nie znaleźli odpowiedzi, przypisali jakimś siłom wyższym, jakiemuś bogu. I od zawsze człowiekowi towarzyszył taki kult bóstwa solarnego. To słońce postrzegano jako tego boga na niebie. A skoro słońce, to i gwiazdy, i ich układy, wszystko pasuje. Z czasem ludy rozlazły się na różne strony świata i każdy nadał temu wszystkiemu swoją narrację, tworząc własne wierzenia, ale ten core pozostaje dla bardzo wielu religii świata taki sam właśnie z tego kosmicznego powodu. Oczywiście ja to bardzo teraz spłycam i upraszczam i po raz kolejny zachęcam do samodzielnych poszukiwań.
Nazywaj mnie jak chcesz, sporo miałem imion, pamiętam je pół na pół, jako że to twój kawałek i twój tekst, wyglądam najbardziej przystępnie dla twoich rodaków, jestem jak się domyślasz
To też jest zajebiście trafne i bardzo fajnie łączy się z początkiem kawałka, gdzie Bober pyta Jezus, Jesus, Jesus? Sama zmiana kraju, w którym się przebywa i już mamy odrębnego Jezusa z samego faktu innej wymowy tego słowa w danym języku. Ciekawe jest też to, że nierzadko w zależności od kraju, czy może raczej kontynentu, lubimy zmieniać Jezusowi nawet rasę.
po to, żeby był ład na świecie, czyli w skrócie mam wam dać nadzieję, że coś się stanie, jak zdechniecie.
A coś się stanie?
Nie wiem, gdybym ci powiedział, to gdzie w tym zabawa, a tak to co niedzielę latacie, poprzebierani jak na kiepski karnawał.
Czyli miałem rację?
To fakt, jest rewia mody. Trzeba się pokazać w lepszej kiecy niż ta pinda spod dwójki. A w ogóle to skąd ona ma na ten nowy żakiet? Jak nic ciągnie proboszczowi. Przepraszam, musiałem. Wracając, niech sobie chodzą. Jeżeli wiara w to, że w ten sposób dostąpią zbawienia i trafią do nieba, pozwala im być lepszymi ludźmi, to dla mnie git. Problem w tym, że zwykle im bardziej zagorzały fan, tym ma w sobie więcej nienawiści. Idzie do kościółka żałować za grzechy, przekazywać znak pokoju i tryskać miłosierdziem. Po czym wychodzi dalej napierdalać na sąsiadów. A pozwolę sobie przypomnieć, że coście uczynili jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
się mylą.
Gościu, ludzie nigdy nie przestaną się mylić. Zamiast się zająć rozwojem, to się nakurwiają, bo się gdzie indziej urodzili. Albo bo inaczej wyglądają. Albo bo mają inne czapki. Wyklękacie co dzień do innego fikcyjnego bohatera. O, za to zabijemy wasze matki. Jakby wpuścić szczury do klatki i czekać, jak szybko to zleci. Ale jak powiedział Carlin, nawet szczury nie ruchają swoich trupów i dzieci. Trochę z was beka,
Trochę
Znowu zgoda. Jak już kiedyś wspomniałem, jesteśmy najbardziej parszywym, zwyrodniałym i pojebanym gatunkiem.
tak.
a trochę tragedia.
Trochę tak.
Chcecie ratować świat, ale nie umiecie go przestać rozkurwiać. Trochę już czeka.
Trochę tak.
Ale powoli zaczynam się godzić, że nie da się wierzyć w człowieka. Więc to ty mi powiedz, o co w tym chodzi.
Kurwa, ale zajebiste. Pytasz katolika, wierzysz w Boga? Oczywiście. A czy Bóg wierzy w ciebie? Ergo, czy żyjesz zgodnie z zasadami, które głosisz i z których chcesz rozliczać innych? Kurwa, ale pozamiatane.
O co w tym, o co w tym chodzi? O co w tym, o co w tym chodzi? O co w tym, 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 o co w tym chodzi?
Po co mnie wymyśliliście?
Dawno temu byłeś metodą na to, żeby jakoś utrzymać nas w ryzach, żebyśmy wierzyli, że istnieje wielki tato, który nas ukara, jak się będziemy zagryzać.
Dokładnie.
Ale że przeciętny człowiek to mato, któremu średnio idzie analiza, to się musiał pojawić kombinator, który trochę stuningował ten design. I tak jedni mają hajs za to, inni mają znak krzyża i ze strachu, co będzie po śmierci, do konkluzji się wolą nie zbliżać. Ktoś wykorzystał nasze lęki, żebyśmy za niego zbierali ryża. Baby na tacę rzucają dwusetki, śmiejąc się z tych, które noszą hijab.
Kurwa, no złoto.
Co to jest hijab?
To jest taki na głowę, taki... To, to jest... Nie poruszajmy może tego tematu teraz. Nie, nie, zostawmy, zostawmy. Nie dzisiaj, dobra? Nie, nie dzisiaj.
Ech, ja tylko potwierdzę, że całą waszą energię wcisnęliście w złe miejsce. Poświęćcie drugiemu człowiekowi serce, zamiast błagać o miłosierdzie, powtarzać styrane sentencje, albo go nienawidzić za to, że ma inne podejście i wtedy istnieje szansa, że to będzie trochę lepsze miejsce.
Amen.
Nie będzie.
Nie będzie?
Stary, nie będzie. Tu nigdy nie zapanuje pokój.
A co się znowu dzieje strasznego?
A widziałeś Edzia na TikToku?
Widziałem. Również mi przykro, ale nie przesadzajmy. Mówiłem, że świat może być lepszy, nie idealny.
<laughs> A zaraz przyjdą koledzy z tej bandy, tej najgorszej, tej co jest pewna. I zaraz mi napiszą, że jestem szatanem, albo że mnie szatan opętał, że moje tatuaże to droga do piekła, albo zadzwoni tau i rzuci na mnie klątwę po wszechczas, bo to zupełnie normalne, że uzdrawia ludzi na koncertach. W wierze, a zwłaszcza w kościele, już dawno nie chodzi o I za same te słowa mnie proboszcz zwyzywa od pogan. Chcecie, by świat był lepszym miejscem? To róbcie dla niego więcej. Nawet jak musicie klęczeć, chcecie mieć na ścianie cieśle, to miejcie se na ścianie cieśle. Ale nie mówcie mi, że jestem gorszy, bo nie chcę. Nie chowajcie swoich dzieci przed moim dzieckiem i nie definiujcie, co ma być moim szczęściem. Może się spotkamy w niebie, może z Grubsonem na szczycie, a może w piekle. Nikt niczego nie wie na pewno i nic, co robisz, gościu, nie jest święte. O to w tym chodzi. O to w tym chodzi. O to! O to w tym, o to w tym chodzi! O to w tym, o to w tym chodzi. O to w tym, o to w tym, o to w tym, o to w tym chodzi. O to w tym, o to w tym, o to w tym chodzi.
No muszę wam powiedzieć, że warto się było pierdolić z tym blurowaniem. Numer absolutnie dojebany. Mocno trafia w moje gusta, które siłą rzeczy jakieś tam mam. Mega przyjemny flow, super beat, szczególnie w tych chóralnych momentach. Bardzo fajny, zabawny teledysk. No i najważniejsze, totalnie zajebisty tekst. Bober na takim chillku, w lekki, groteskowy, nieco karykaturalny sposób wyłożył nam swój pogląd na bardzo poważny temat. I ja często dostaję pytania o moje zapatrywania na wiarę, a w kilku komentarzach pod filmami komentujący wprost stwierdzili, że sprawiam wrażenie osoby wierzącej. Otóż jeżeli o mnie chodzi, to jest taki pan, profesor Richard Dawkins, i spod jego pióra między innymi wyszła taka książka, Bóg urojony. Pozwólcie, że przeczytam wam krótki fragment jej wstępu, a w kwestii mojego podejścia wszystko stanie się jasne. Moja żona w dzieciństwie serdecznie nienawidziła swojej szkoły i bardzo chciała z niej odejść. Sporo lat później, kiedy była już po dwudziestce, wyznała to rodzicom. Matka była zaskoczona. Ależ kochanie, dlaczego nam po prostu nie powiedziałaś? Na to Laja, nie wiedziałam, że można. Potraktuję jej słowa jako punkt wyjścia. Nie wiedziała, że można. Podejrzewam, ba, jestem pewien, że jest całe mnóstwo ludzi, którzy zostali wychowani w jakiejś religii, a dziś nie są z nią szczęśliwi, stracili wiarę albo wstydzą się zła wyrządzonego w jej imię. Ci ludzie nierzadko uświadamiają sobie własne pragnienie odejścia od wiary rodziców, ale nie zdają sobie sprawy, że taka możliwość w ogóle istnieje. Jeśli również masz taki problem, jest to właśnie książka dla ciebie. Jej celem jest uświadomienie każdemu, że być ateistą to aspiracja całkiem realna. Więcej nawet, to postawa świadcząca o odwadze i doprawdy godna szacunku. Zatem można być szczęśliwym, zrównoważonym oraz moralnie i intelektualnie spełnionym ateistą. Nic dodać. Wracając do kawałka, jestem pod ogromnym wrażeniem i szczerze mówiąc czuję się mocno zachęcony do sprawdzenia czegoś jeszcze od Bobera w najbliższym czasie. Może od razu w kolejnym odcinku, chociaż w sumie... Która jest godzina? Chuj, zdążę, walimy dalej. Tylko co? O, miała być ta ławka, to może ławkę jeszcze obczajmy, co? Dawaj. O, Ireneusz.
Polscy raperzy... <laughs> Kurwa. Polscy artyści, zwłaszcza raperzy, w tekstach, które piszą, wykorzystują elementy, które świetnie znają ze swojego środowiska.
No, biorąc pod uwagę nasze rozmowy na Discordzie i jeszcze dorzucając do tego filmy od Grande, to chyba bym polemizował, no ale chuj.
Dlatego przedmiotem naszej rozmowy, dyskusji dzisiaj będzie ławka.
No ławkę to akurat faktycznie mogą dobrze znać.
Pytasz, czemu ławka? Czemu? Czemu akurat ławka? Czemu? Będzie symbolem tego, co by było, gdybym nie zamienił browara na Majka. Tak jak twój człowiek kasztan. O tobie mówię, cymbale, wiem, że dalej tam jesteś. Siedzisz i masz wyjebane, na szczęście w moim świecie to jest nazywane kalectwem. Mój świat jest w sumie niewielki, mieszkam tam ja i nikt więcej. Puszki, kartony, butelki, gibony, muszę go opuścić czym
<laughs> Bubr, kurwa, dobre. A co do własnego świata, to ja mam podobnie, tylko w moim mieszka ze mną jeszcze Maciek. To właśnie jest Maciek, poznajcie się. <laughs> Dobra, kurwa, chciałem się tylko pochwalić koszulką.
prędzej. Od dwóch lat nic mnie już w nim nie trzyma i to zaczyna być straszne, no bo tyle razy miałem zmieniać swoje życie, a kolejny poniedziałek kurwa budzę się na ławce.
<laughs> No, bez kitu.
Symbolicznej ławce.
To jest problem wielu osób, na przykład mój, i to jeden z tych takich poważniejszych. Doskonale wiem, że to czy tamto powinienem w swoim życiu zmienić i chuja robię w tym kierunku. I nie potrafię tego wyjaśnić. Brak motywacji? No samo to, że chciałbym, żeby w danym temacie sprawy miały się lepiej, już samo w sobie chyba powinno być wystarczającą motywacją. Pojebane, no ale w każdym razie świetnie go rozumiem.
Boże, na co dzień sypiam w łóżku. Pytają mnie, co to za muzyka, którą robisz, Patryk, no chyba new school? Czyli to bujanie głową dla ludzi o sporych ubytkach w mózgu, tak.
<laughs> O, multi.
Właśnie na to marnuję swój czas, przypominam tego typa w wózku, jeśli chodzi o popchnięcie życia do przodu. Mimo że mam jakieś trzysta powodów, to siedzę na dupie, jestem bankrutem, skutecznie ścieżkę omijam dochodów. Tym dla mnie
Znowu ten sam motyw. Najgorsze jest to, że jak się tak zastanowię, to chyba jestem bliżej tej symbolicznej boberowej ławki niż myślałem. Chociaż nie, to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że prawdopodobnie w dalszym ciągu chuja z tym zrobię.
właśnie jest ławka. Taki życiowy punchline, każdy ma swoją, jak nie masz ambicji, nazywa się stabilizacja. Wtedy masz żonę, która cię wkurwia, chciałeś być, nie wiem, spadochroniarzem? Za każdym razem, jak miałeś coś zrobić w tym kierunku, mówiłeś, czas to pokaże, a chuja pokazał, zostałeś na ławce, cioto nie łapiesz? Masz z żoną terapię, jedyne co zostało z marzeń ci to skok przez okno z plecakiem.
<laughs> Ała.
Jeżeli traktujesz ten numer jak coaching, no to możesz przecież wszystko. Z tą różnicą, że nic nie możesz, bo na co dzień jesteś pizdą.
Pizdą.
I gdyby nie to, że mi nie jest, no to byłoby mi przykro, bo to tylko mój rap, ale twoja rzeczywistość.
<laughs> To akurat było oczywiste.
Pytasz, czemu
O, fajny follow-up do Ryszarda.
ławka? Pytasz, czemu ławka? Pytasz, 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 czemu ławka? Pytasz, czemu
W ogóle znowu bardzo ciekawy, pomysłowy teledysk.
ławka? Pytasz, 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 czemu ławka? Czasem myślę, co by było, gdybym siadł na dupie jak wy, zdobył miłość, jaką miłość, ja dalej robię swoje, a gdy mówię o spełnieniu, nawet nie wiesz, o co chodzi, Zero. Doszło do mnie, że kocham tylko siebie, jestem swoim przyjacielem, kurwa, no i arcywrogiem. Jak muszę coś naprawić, to rozmawiam ze sobą i chyba wolę to od gadki z Bogiem, bo jestem bardziej rozmowny, choć tak samo głuchy na prośby. Dziś jestem pewien, że jak stoisz w miejscu, to chuja wymodlisz, no a może to wszystko
Kurwa, to jest tak prawdziwe i zajebiste, że nie wiem co powiedzieć. Sporo ludzi myśli, że Bóg ich wysłucha i rozwiąże ich problemy i chuja robią ze swoją sytuacją, zamiast po prostu ruszyć pizdę i iść do przodu. No kozak.
żarty, a w tym klipie ławka dla jaj i nie wezmę się do roboty, jebać cały Arbeit macht frei.
Materiał zablokowany ze względu na możliwość występowania niepopularnych opinii oraz błędnej interpretacji tekstu. Nie wiem, o chuj chodzi. Przy słowach Arbeit macht frei był dołączony jakiś kontrowersyjny obrazek? Ale kurwa, to wygląda na wstawione tutaj celowo. Chuj z tym.
Może. Moja głowa jest dla mnie zagadką. Nie wiem, co tam się dzieje. Może zostanę na ławce, choć fajnie nie jest. Może zajebię was w masce, jak Michael Myers. A może do końca życia zostanę na scenie, bo wychodzę tam przed szereg? Nie wiem, wiem, że to pojebane gówno. Najgorsze w nim jest, że to strasznie szczere. Wiesz, piszę to, co wywołuje u mnie strach. W chuju mam brawa za skillsy. Nie chcę, nie chcę zostać na ławce
Masz takie prawo, a ja mam prawo mieć to w chuju, że masz to w chuju i tak będę propsował twoje skillsy i chuj.
sam, jak jebany Adaś Miauczyński. Nie chcę.
Ho, Dzień Świra. Kozacki film, choć w zasadzie mega smutny. O kilku dniach z życia samotnego, zgorzkniałego człowieka. Bardzo fajne nawiązanie. <laughs> Kurwa, i ten dźwięk szeleszczącej pomarańczowej kurtki Lewisa.
Levi'sa.
Wszystko się zgadza.
Nie chodzi mi tylko o hajs i by się nim jarać jak błyszczy. Postawię sobie tę ławkę na szczycie i za parę lat zobaczysz, co miałem na myśli.
Ło kurwa, ale mocne. Można to rozumieć na co najmniej dwa sposoby. Opuszczę ten swój wygodny świat, zejdę z tej ławki, niech poczeka na mnie na szczycie rap gry. A kiedy tam dojdę, to znowu się na niej pierdolnę. Albo wyjebane, zostaję na swojej ławce, bo na przykład znam swoje możliwości i wiem, że nawet nie muszę się specjalnie starać, żeby was wszystkich wpierdolić lamusy. Albo jeszcze co innego. W każdym razie sam fakt, że można to interpretować na różne sposoby, już dodaje temu wersowi zajebistości. Powiem tak. Z tych kawałków, które tutaj sprawdzałem, w sensie na tym kanale, mam swoich trzech faworytów, jeżeli chodzi o polski rap. Nie chcę wywoływać gównoburzy, więc nie zdradzę, którzy to, choć chyba nie jest trudno się domyślić. I nie powiem którego, ale jednego z nich Bober właśnie wypierdolił z podium. Flow, luz, taka inteligencja w tym jego rapie bardzo do mnie przemawiają. Do tego jeszcze w obu dzisiejszych kawałkach mocne bity i niekonwencjonalne teledyski, wielki props. I również wielki props dla wspierających kanał, a dziś są to Szofer, dzięki, chętnie przyjmę wszystkie niepotrzebne grosze. Żeluś, no dzisiaj to maksymalnie pół jednej sztuki. Krzywson, bardzo dziękuję. Nulo oczywiście będzie sprawdzany, ale jeszcze się waham w kwestii kawałka. Komplikator, wielkie dzięki, również serdecznie pozdrawiam. Matthew, tego pana nie trzeba już nikomu przedstawiać. Krzysztof Kępski, dziękuję bardzo, pozdrawiam. Rafał Wałoszek, Fist, dzięki synek. I Kacpur, owszem, z czasem planuję osobne sekcje. Bardzo wam wszystkim dziękuję. I to już wszystko na dziś. Jeżeli ci się podobało i masz ochotę, to możesz nagrodzić mnie lajkiem i subem. Jeżeli w chuj ci się podobało i masz ochotę, to możesz rzucić groszem, link w opisie. Czy ci się podobało, czy nie, to zapraszam na naszego Discorda, link również w opisie. Dziękuję za poświęcony czas, do zobaczenia już wkrótce. Piona!